Znajdujemy się w Zbicznie. To właśnie tutaj wiosną tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku powstała linia obrony, która miała zatrzymać nacierających Niemców z kierunku Prus Wschodnich. W okolicy Zbiczna powstały tylko cztery betonowe polskie schrony oraz szereg właśnie umocnień polowych. Znajdujemy się przy jednym właśnie z tych schronów. Tego obszaru, czyli ziemi chełmińskiej, w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku miała bronić Armia Pomorze, a dokładniej grupa operacyjna Wschód pod dowództwem generała Bołtucia. W skład tej grupy operacyjnej wchodziły dwie dywizje piechoty, czwarta i szesnasta dywizja piechoty, a okolic Brodnicy, okolic Zbicznia bronili żołnierze czwartej dywizji piechoty. Ci żołnierze mieli za zadanie powstrzymać Niemców nacierających z kierunku Prus Wschodnich, a na tym kierunku atakowali niemieccy żołnierze z dwudziestej pierwszej i dwieście dwudziestej ósmej Dywizji Piechoty wchodzącej w skład dwudziestego pierwszego Korpusu trzeciej Armii Niemieckiej. W okolicy powstała linia obrony, która miała właśnie asekurować grupę operacyjną Wschód. Niestety dla polskich żołnierzy ta pozycja nie została zaatakowana przez Niemców. Polacy musieli te e, tereny opuścić na, na początku września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Tyle, tyle słów, jeśli chodzi o wstęp do naszej dzisiejszej opowieści. Natomiast chcielibyśmy Państwu przede wszystkim opowiedzieć o mieszkańcach Golubia Dobrzynia i okolicznych miejscowości, którzy walczyli w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, między innymi w Armii Pomorze, i na tym skupimy się w kolejnym naszym slajdzie. Zapraszamy do oglądania. Pozycja w okolicy Brodnicy, w okolicy Zbiczna została obsadzona przez żołnierzy z sześćdziesiątego siódmego Pułku Piechoty właśnie z Brodnicy. Pozycji rejon jezior Brodnickich dowodził tym obszarem major Michał Steiner oraz Adam Flescher z Batalionu Obrony Narodowej Brodnica. To właśnie ci dwaj oficerowie dowodzili tym odcinkiem, między innymi właśnie tymi schronami w okolicy Zbiczna. Co ciekawe, mieszkańcy naszego Golubia Dobrzynia i okolicznych miejscowości służyli między innymi w sześćdziesiątym siódmym Pułku Piechoty z Brodnicy, służyli również w sześćdziesiątym trzecim Pułku Piechoty z Torunia oraz czternastym Pułku Piechoty, który swój garnizon miał we Włocławku. To właśnie o tych Mieszkańcach będziemy za chwilkę opowiadać. Zachęcamy do oglądania. Znajdujemy się w schronie w okolicy Zbiczna, w polskim schronie z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Tak jak Państwo widzicie, nie jest to duże pomieszczenie, ale właśnie w tym schronie znajdowały się dwa okna strzeleckie po mojej lewej i prawej stronie, przy których znajdowały się karabiny maszynowe. I właśnie z tych okien Polacy mogli blokować przejście Niemców w kierunku Zbiczna, a tym samym w kierunku Brodnicy. To tutaj znajdowały się dwa karabiny maszynowe, których ogień mógł zatrzymać Niemców nacierających z kierunku Prus Wschodnich. Schrony w okolicy Zbiczna powstały wiosną tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku i były budowane przez polskich żołnierzy, między innymi saperów z Torunia. Takich schronów miało powstać w tej okolicy więcej. Niestety <clears throat> udało się tylko wybudować cztery. Dlaczego powstały tylko cztery schrony? No, prozaiczna odpowiedź, prosta. Otóż brakowało pieniędzy, brakowało czasu, to po pierwsze, a po drugie prace budowlane mogły być budowane dopiero po zakończeniu okresu e, żniw latem tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, więc tak naprawdę zabrakło czasu, aby wybudować tych schronów więcej. Pozycja e, jezior brodnickich zachowana jest w bardzo dobrym stanie. Praktycznie e, trzy na cztery schrony są niezniszczone, tylko jeden został przez żołnierzy e, polskich, najprawdopodobniej przez żołnierzy polskich w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku częściowo wysadzony i właśnie tam do tego wysadzonego schronu teraz się udamy. Zapraszamy. Znajdujemy się przy kolejnym polskim schronie w okolicy Zbiczna. Tak jak Państwo widzicie, ten schron jest już zniszczony. Został najprawdopodobniej wysadzony przez polskich żołnierzy w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, gdy opuszczali tą pozycję. Chcielibyśmy Państwu przeczytać nazwiska mieszkańców naszego regionu, Golubia i Dobrzynia, okolicznych miejscowości, którzy służyli w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku w polskim wojsku. Jest to lista niepełna. Została opracowana przez Muzeum Ziemi Dobrzyńskiej w Rypinie w zeszłym roku. Pracownicy tego muzeum apelowali do mieszkańców i poszukiwali informacji o tych osobach. Przeczytamy te nazwiska. Może właśnie uda się odnaleźć, ustalić historię mieszkańców naszego regionu, którzy walczyli w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku w polskim wojsku, walczyli właśnie z Niemcami.
W polskim wojsku służyli Bojanowski Jan z Sokołowa, Chrzanowski Bolesław ze Zbójna, Cipkowski Józef z Wilczewa, Czajkowski Bronisław z Dobrzynia nad Drwęcą, Czajkowski Władysław ze Zbójna, Dądrewicz Leon z Róża, Grzybowski Stanisław z gminy Wąpielsk, Jabłoński Kazimierz z e, Zbójna, Jobs Stanisław z Dobrzynia nad Drwęcą, Kępczyński Teodor z Dobrego w gminie Radomin, Kiliszewski Jan z Adamek, Kodrzycki Franciszek z Płonka, Kurzyński Kazimierz ze Zbójna, Lewandowski Aleksander z Dobrzynia nad Drwęcą, Łaszewski Feliks z Sadykierza, Magiera Antoni z Szafarni, Małecki Franciszek z Dobrzynia, Mączyński Józef z Wąpielska, Morawski Szczepan z Sokołowa, Pawłowski Hieronim z Dobrzynia, Pełkowski Anastazy z Róża, Podczasy Władysław z Adamek, Pokrywka Bolesław z Rętwin, Ptaszyński Piotr z Dobrzynia nad Drwęcą, Rudka Józef z Radzik, Szczygliński Stanisław z Trąbina, Tabarkiewicz Władysław z Róża, Trojanowski Bronisław z Płonka, Ułaski Stanisław z Płonnego, Werner Kazimierz z Golubia Dobrzynia, Wiśniewski Feliks z Dobrzynia, Wojciechowski Jan z Dobrzynia, Woronecki Władysław z Dobrzynia, Zaborny Józef z gminy Wąpielsk oraz Zaborowski Józef z Półwiewska. Nie są to wszyscy mieszkańcy naszego regionu, którzy walczyli w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Mamy jeszcze szereg innych nazwisk e, polskich żołnierzy, którzy pochodzili z naszego regionu. O tym także będziemy Państwa informować. Jeżeli posiadacie Państwo informacje o wyczytanych osobach, prosimy o kontakt z Urywkami Historii lub bezpośrednio z Muzeum Ziemi Dobrzyńskiej w Rypinie. Udało nam się ustalić kilka wspomnień, kilka relacji o mieszkańcach naszego regionu, którzy walczyli w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Pozwolimy je tutaj Państwu przedstawić. Otóż rodzina pana Mariana Pniewskiego, jego dwaj wujowie Stanisław Pniewski oraz Stanisław Wilczewski brali udział w kampanii wrześniowej. Tak wspomina historię swoich wujów Marian Pniewski. Stanisław Pniewski służbę wojskową odbywał w jednostce piechoty w Chełmnie. Po klęsce wrześniowej <clears throat> wrócił do domu i przebywał w Golubiu. Zabrany został prawdopodobnie w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku na roboty i pracował w firmie bydgoskiej D A K przy produkcji prochu strzelniczego. Podczas czyszczenia kotłów prochowych nastąpił wybuch resztek prochowych i Stanisław został ciężko ranny. Zmarł w bydgoskim szpitalu dziewiętnastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku i został pochowany na cmentarzu Ludwikowo. Niemcy Pozwolili na jego transport do Golubia i urządzili pogrzeb w Bydgoszczy. Na pogrzebie był mój ojciec i najstarsza siostra Krystyna oraz Stasia żona Ludwika. Tak wspomina swojego wujka Marian Pniewski. Jego kolejny wujek Stanisław Wilczewski także służył w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku w polskim wojsku w sześćdziesiątym trzecim Pułku Piechoty właśnie z Torunia. Jednostka wujka wycofywała się pod naporem Niemców przez Wąbrzeźno i Golub, opowiada Marian Pniewski. W Golubiu widział go mój ojciec i jego brat Bolesław. Przekazano nawet Stasiowi świeżą bieliznę i prowiant na dalszą drogę. Namawiano go, aby zdjął mundur i został w Golubiu, bo przecież wojna już przegrana, ale on stanowczo odmówił, wręcz się obruszył i mówił, że byłaby to dezercja i poszedł dalej walczyć w okolicy Warszawy. Po klęsce wojsk polskich, przypis tutaj możemy powiedzieć w bitwie pod Bzurą, wrócił do Golubia jego kolega, który opowiedział rodzinie, że Staś zginął w czasie walk w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Tak wspominał e, śmierć swojego przyjaciela właśnie kolega. E, znajdowali się razem w okopach i Stasiu wychylił się z okopu, chcąc sprawdzić, gdzie jest wróg, i w tym momencie ugodziła go kula prosto w czoło. Zmarł natychmiast. Działo się to pod Warszawą w Puszczy Kampinoskiej. Został najprawdopodobniej pochowany w Palmirach na miejscowym cmentarzu. Takich relacji o mieszkańcach naszego regionu, którzy walczyli w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, mamy jeszcze kilka. Przytoczmy kolejną. <clears throat> Tata w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym do tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego odbył w Toruniu zasadniczą służbę wojskową właśnie w sześćdziesiątym trzecim Pułku Piechoty, mówi Mieczysław Fordoński z Sokołowa. Jego ojciec właśnie Kazimierz Fordoński w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku walczył w Armii Pomorze w sześćdziesiątym trzecim Pułku Piechoty. Ojciec został w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku ponownie zmobilizowany do Wojska Polskiego i trafił do swojej macierzystej jednostki. Walczył w bitwie nad Bzurą. Tam dostał się do niemieckiej niewoli osiemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Niemcy przetrzymywali go w obozie w Zduńskiej Woli. Na szczęście po miesiącu wrócił do Torunia, a następnie do Sokołowa. Wspominał, że Wisłę przepływał łodzią wraz z innymi mieszkańcami z okolicy, niejakim Buczyńskim i Leonem Kołodziejskim, także żołnierzem września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. I ostatnia relacja pani Celiny Zadrużyńskiej na temat jej właśnie ojca i dziadka. Mój dziadek Feliks Kwiatkowski urodził się w tysiąc dziewięćset trzecim roku w Zbójnie. E, mówi Celina Zadrużyńska-Bożejewicz z Golubia Dobrzynia. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku otrzymał powołanie do polskiej kawalerii. Wiemy, że walczył w bitwie nad Bzurą. Tam został zastrzelony jego koń, a dziadek dostał się do niemieckiej niewoli. Przebywał w niej do końca wojny. Następnie wrócił do Zbójna, gdzie zmarł w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku. Szanowni Państwo, prosimy Państwa o kontakt z nami W celu właśnie pokazania historii innych mieszkańców naszego regionu, którzy walczyli w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku właśnie na początku drugiej wojny światowej. Zachęcamy do oglądania naszych materiałów, subskrybowania kanału oraz lajkowania. Zapraszamy!